Wczoraj dostałem prezent od Izabeli w postaci koszulki. Ale okazało się, przymierzając ją w domu, że to koszulka damska i w dodatku MK. Nie wiem, co tam się stało, ale jedziemy tą sprawę wyjaśnić. Ogoliłem się, mnie wypryszczyła strasznie. O. Kurwa, jeszcze zapierdala! Założę okulary. Będę groźniejszy. O, jak zwykle. Zbliżamy się do Oslo. Stoimy tutaj, nie ma tu parkingu. Stoimy samochód na awaryjkach. O, a tam jest daleko Burberry, może będzie git. A jak tam Billy wpadnie do tego balablera, to o, będą w szoku wszyscy. O, jesteśmy tutaj. Zaraz będzie dokonana wymiana. Hallo, hei. Min kone har kjøpt i går en T-shirt for meg. Men det er dama.
Den passa ikke helt som du ville?
Ja, for meg, nei. <laughs> Det er dama. Jeg må ha det. <laughs> Så.
Vi har samme versjon til herre, da, så det ordner vi.
Vil du prøve den i her?
Ja, jeg vil gjerne prøve medium først, altså.
Det kan være litt, for vi kan se hva som er her. Det kan være at den er litt bredere.
Ok.
Jeg skal gå ned og hente en i medium.
Om, om, om. Det er fajna, o. Fajne, nie? Przymierzam. Jak tu siedzi w tej szatni, zobacz. S lepiej pasuje, ty. Eskę na mnie. Ja pierdolę, eskę założyłem, czujecie to? Ale jazda. Eskę wziąłem, ale jazda, nie? Idziemy na zakupy. Na Chanela, albo Gucci, albo Louis, albo Pizza. Nie ma tu nic dla mnie. Ja potrzebuję czegoś specjalnego, Paweł. Wiesz, o co chodzi? O. Wymienione wszystko, elegancko, fituje, pasuje. Najlepsze jest to, że wziąłem eskę, ty. <laughs> Eskę, kurwa, nie pamiętam, w podstawówce chyba ostatnio nosiłem. Tak. Zmieniłem koszulkę, to wiadomo. Idę po nową M sobie kupić. Oh yeah, baby. Musimy tą BMW nową. O, fotele ogólnie mnie interesują, czy są wygodne w środku. Jak BMA, nie? Co to za nic, nic ciekawego. Co to będę pokazywał? Zwykła BMA. Takiej bym nie chciał jak coś. Ale taką siódemeczkę miałem właśnie sobie zobaczyć, jak ona wygląda. I sobie zaraz zobaczymy.
O kurwa, ty. To tu jest kurwa sztos jak chuj. Ładujesz się na ten, na bok? Ale masa, wymasują nas, ty. Może to nie będziemy. Ma funkcję samozamykania. O chuja. Nie zamyka samo. Kosmita, ty. Kosmiczna BMW. Ale jaja. Tam to ogólnie się z tyłu siedzi, nie? Tu już troszkę brudno. Ale fajny daszek, taki jakiś panoramiczny. Ale z tyłu jest miejsce od chuja, co? Pana to gościu. Dawaj, podkręć tu siuwaru troszkę. Oh yeah. Zajebiste są te zmiany kolorków tutaj. Oh yeah. Tym się bawił cały dzień chyba, nie? O, purpla damy. Ole kot, co? Kocur czy nie? Oh yeah, baby. Byliśmy w siódemce, ale zobaczymy tą XM-kę. Jest wykurwiona też. Zajebista. Ale to jakaś Ema zwykła. O kurwa, no to jakaś przerobiona chyba, co? Ujebana. Po jaki dach, gościu, ty? Ale fajny! O, jest Pablo. A żadna BMW mi się nie podobała, nic nie kupiłem. Wolę Forda. Proszę bardzo, la la la. A to tak naprawdę tutaj XM to mógłbym taką mieć, ale 2,5 melona kosztuje. Koron. Około ponad milion złotych. Nie będzie mnie stać chyba nigdy. Chociaż jakby wziął leasing. <laughs> Przepierdolić paręset tysięcy na to, żeby sobie pojeździć. Wiadomo, fajnie, przez 5 lat na przykład. Jedziemy sobie jeszcze do Kiwi po hamburgery. Będą wege burgery ze szparagami, z pomidorem, z sałatą i cebulą tylko. O, tak to będzie wyglądało. Bez mięsa. Mam zamiar się przerzucić na wegę i jeść tylko siano i trawę. Billy też powiedział, że ma po mięsie zgagę, jak je parówki i w ogóle.
Dobra.
Jechaliśmy do chaty, zaraz będziemy testować, czy fituje. Siema, garnuchu. No przymierzę, bo jak ja se kupię, to se kupię, nie będę w damskich chodził, wiadomo. Ona mi robi numery, ja wtedy robię numery. No, pokażę kochaniowi mojemu. Check, form check, o, o. Schudłem dużo, ale to nic. No i oczywiście już hejterzy będą. Pa, chwali się, kupił. A to nie ja, kobieta mi kupiła. Ach. Po, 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 po.
O, SK tej. No i ogólnie w życiu jest tak, że bardzo fajnie jest sobie robić prezenty. Jestem tego zdania. Bardzo to jest miłe. I w jedną, i w drugą stronę to działa. Nie muszą być drogie. Jakieś nawet malutkie. Tak. Bardzo mi to dzień poprawiło. Mimo że dostałem damską koszulkę, którą musiałem sobie sam wymienić. Fajnie było tam iść, sobie coś przeżyć. Normalnie sam bym sobie w życiu takiej drogiej odzieży nie kupił prawdopodobnie. Chyba że będę jakimś milionerem, w co wątpię. Uciekam na siłownię. Trzymajcie się serdecznie.